Aha.
Co?
Nice. Ja nawet jeszcze nie wylądowałem, a ona już zabiła.
Serio?
No.
Siema widzowie, dziś sobie wbijamy, siema widzowie, dziś sobie wbijamy punkty na arenie.
Siema.
Tak jak widzicie w opisie, znaczy no ten streamek.
No.
Sorry, że tak późno robię tego streama. Ja wiem, że, jutro, że niektóre osoby idą do szkoły i tak dalej, muszą się ten...
Ale Kapix nie idzie, bo ma wywalone.
Ja nie idę, bo mam na plus jeden.
Weź ten, weź prywatną.
Ale, aha, bo ja mam koronę. Dobra, już zrobiłem prywatną.
Dobra, siema widzowie, witam na live. Y, sorry za przerwę, ale no wiadomo.
Przerwy też musiały trochę być.
No właśnie.
Bo tam wiecie, bo tam wiecie, nauka, nie nauka.
Ja poza tym mam dużo testów, więc nie mogę tak ten.
Dzisiaj się taki dzień, dzisiaj się taki dzień złożył, że ten...
Jak jesteś sześćdziesiątą, jak jesteś sześćdziesiątą, to nie odobserwuj, dzięki.
I no, widzowie po prostu tak jakoś.
Nie no, tragedia.
Uwierzcie mi, że, uwierzcie mi, że w sobotę będzie live'ik. Nie wiem jak jutro. Jak ktoś jest nowy, to niech strzeli łapkę, łapkę z subem i dzwoneczkiem, żeby być na bieżąco.
Ej, Kapix, a ty możesz nagrywać y, odcinki na tym?
Ale...
Na padzie?
No mogę. No.
Ja też. Fajną opcję odkryłem.
No. I widzowie, strzelcie łapkę, żebyście byli na bieżąco.
Witam piętnaście osób na live.
Subika i tak. Ile?
No ile, chłopie, co ty sobie myślisz? Że ja tam niska klasa jestem? Ja nagrywam na Twitchu.
Aha, to na Twitchu to się dziwisz.
Ja na Twitchu tam pięćset obserwujących. Ty się tam prujesz.
Ja chyba też sobie założę Twitcha. Tylko ja właśnie nie wiem, jak na PlayStationie założyć sobie Twitcha.
No normalnie wchodzisz sobie, musisz mieć konto. Powiem ci po moim li- po live'ie.
Dobra, dobra, dobra. Widzowie, chyba się przełączymy na Twittera, bo tam na Twitchu jest dużo osób.
Streamować na Gmailu. O Jezu.
Poczekać widzowie, mam. Poczekać widzowie, matka mnie woła.
Ej, widzowie, napiszcie, y, czy jest jutro reset punktów, czy to mi się coś pomyliło. Dobra, dobra. Stawcie y, serduszko i obserwację. <clears throat> Nie, nie umiałem tego mówić.
Czekaj.
Dobra, widzowie, powróciłem.